No właśnie, mi chodzi o bufor. Powiedzcie mi jedną rzecz. Mam tu bufor sto litrów do tej pompy, nie? Do Kaisaja. No i teraz tak, sprawa jest taka. Czy wiecie, do jakiej temperatury mm, woda w buforze się nagrzewa, albo czy można ją nagrzać osobno, nie wiem, przez tą drugą strefę, czy, czy coś, bo mam tam niby czujnik zamontowany, ale on, ten czujnik mi po prostu nie działa. Jak to jest w waszych pompach? Czy na przykład, nie wiem, macie podłogówki, czy tam grzejniki, załóżmy dajecie na czterdzieści stopni, czy tam pompa, woda potrzebuje czterdzieści stopni i czy na przykład ładujecie osobno ten wodę w buforze, załóżmy do pięćdziesięciu i sobie potem pobiera tą wodę, czy po prostu to jest tak, że ten nadmiar ciepła się po prostu gromadzi automatycznie w buforze i nie można tego ustawić ręcznie, sterować tym. Dajcie znać w jakichś komentarzach albo w jakichś filmikach waszych, czy, czy na jakichś forach, bo tam czytałem trochę o tym, ale w sumie o tym buforze to tak nie za dużo wyczytałem, żeby można byłoby go ręcznie tam zaprogramować jakąś temperaturę. To dzięki, miłego dnia życzę.